Witam serdecznie, ja jestem Niedowartościowany i zaczynamy kontynuację naszego Rockin'Kats. Niestety nagrywam bez kamery, ponieważ, jakby to powiedzieć, jest noc, a moja kamerka jest zbyt słaba, aby mogła to nagrać. Dalej pójdzie to na pewno nie będzie nagrać. Tutaj ciężki moment. O! Proszę bardzo, uciekamy. Zapiszemy tutaj, bo nie zamierzam, ale zepsułem. Strasznie zepsułem. Ale Mr. Kong zapisujemy. Teraz musimy wyczuć Master Konga. Dobra. Jajeczka go bijemy. Dobra, muszę pamiętać o tym. Na pewno pierwszy raz nie uda mi się. Dobra. Powolutku. Rzuca banany chłopak. Wyrzuci teraz te swoje. Dobra, teraz wyrzuci swoje. Ale to dostanie. Dobra. Szybki zapis, bo... Dobra. Nie jest nic trudnego. Wiele razy można go bić. Szkoda, że tu nie ma czegoś takiego jak życie, bo jednak łatwiej by było wiedzieć, o co chodzi. Biję go tyle razy i nie wiadomo.
Naprawdę dosyć łatwo jest. Ale... O! Uciekł Mr. Kong. Mr. Kong został pokonany. Na pewno jakieś... Ło. Lepiej tak zrobić. A? Ciekawe, skąd ta kula się wzięła. A, jakoś się udało. Latająca kula tutaj będzie. Wiedziałem i oczywiście dostanę. Ło. Kurde. Dobra. Co? Wiewiórka na mnie nasroła. Ty, help me. Willy. I'm coming. Kurde, odwieczna walka kota z psem. O. To nie wiem, jak to... Oj, oj, oj. Zobaczę, czy się mogę złapać. Mogę. Kurde. Trzeba skumać tutaj, o co chodzi. Będzie dobrze. Ale dostał chłopak. Dobra, obijam go. Dobra, złośliwy. Oj, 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 oj. Ale nie. Zapiszę sobie, to musi być wygrana.
Ajajajajaj. Tutaj będzie właśnie dosyć ciężko. Aż mi się normalnie chyba coś zepsuło. Chwileczkę, proszę, chwileczkę. Co to za... Żaden game over. Tu się robi takie triki, że panowie. To uważać, ale da rady to zrobić. Ajajaj. Trzeba uważać, kiedy on będzie tutaj leciał. To wszystko. I proszę bardzo. Mua. Żeby koniec. Gdzie on wyleciał? Ho, ho! O kurde. Na księżyc go wywaliłem. Albo na słońce, ale chyba księżyc. A! Tutaj mamy planetę. A nam się udało. Co tutaj będzie teraz? Czyżby szybki happy end? Piękna randka w Nowym Jorku. I tak zapatrzeni w siebie dzień i noc. Bardzo pięknie. Coś tutaj można zrobić? Nic nie można zrobić. Mamy tutaj zakochaną parę. Czy coś się ruszy, czy nie? Za chwilę sprawdzimy. Chciałem tylko powiedzieć, że gra jest dosyć fajna. O, buzi, buzi. Mało kiedy jest przygodówek. Wiadomo, moją najlepszą jest Adventure Island. Ale gra się w nią przyjemnie, tylko sterowanie jest strasznie toporne. Z tą rękawicą to trzeba wyczuć. Trzeba wyczuć, co tutaj zrobić i będzie dobrze. Ale end. The end. Ukończona misja. Czy coś się tutaj zmieni, czy tak będą się całować na wizji? Podczas kiedy ja sobie gadam. Zwykłym szarym lektorem. Halo, halo. A nic. Takim oto. O, jest. Napiski, muzyka.
Możemy to przerwać? Nie możemy, niestety. Ale nic się nie dzieje. Pamiętajcie, stare gry są dobre. Tego też ja byłem niedowartościowany. Dziękuję bardzo. Nara, Eloszka. Cześć.